Czego jeszcze egzaminatorzy nie lubią? Nie lubią u Was braku odpowiedzialności i braku rozglądania się, e, braku e, oglądania się, patrzenia na otoczenie. Zaczynamy już tutaj mówić o pierwszym ruszeniu, czyli na placu manewrowym. Bardzo dużo ludzi o tym zapomina i robi to niedostatecznie. E, robi to e, wyjątkowo nieudolnie. Wy musicie zrozumieć to, że to wy kierujecie samochodem. I teraz na placu manewrowym dużo ludzi się zastanawia, czemu ja mam się tam rozglądać? No bo słuchajcie, egzaminator stoi plecami, tak jak ja tutaj jestem do was, czyli jestem egzaminatorem. Ja mówię, może pan, pani teraz ruszyć, prawda? Może pan, pani ruszyć. No to dobrze, to proszę, ruszamy. I teraz to wy musicie się rozejrzeć i również spojrzeć, czy za mną tak naprawdę nie ma kogoś, czy ktoś nie próbuje przejechać na motocyklu, czy może jakieś dziecko nie wbiegło, może jakiś kot, obojętnie. Słuchajcie, to wy musicie być odpowiedzialni za to, że wy obecnie ruszycie, a więc wy sprawdzacie nawet to, co się dzieje za plecami egzaminatora. I później na mieście. O Jezu, na mieście, słuchajcie, jak usłyszycie, że jedziecie prosto i przejeżdżacie nawet przez skrzyżowanie, gdzie macie pierwszeństwo, to nie do końca wszyscy potrafią się obejrzeć. Nie wszyscy rozumieją tego, że to, że masz pierwszeństwo, nie oznacza, że nie będzie jechał jakiś pijany kierowca lub pod innymi e, wpływami różnych środków i przejedzie tak naprawdę przez skrzyżowanie, pomimo tego, że powinien wam ustąpić pierwszeństwa. Wy macie być odpowiedzialnymi kierowcami i to jest dosyć taki ważny podpunkt, na który zwraca egzaminator. I egzaminator musi czuć się przy was bezpiecznie, czyli musi widzieć u was takie nawyki rozglądania się, bo jeśli jest ten nawyk, to on zaowocuje, kiedy wam da prawo jazdy, kiedy wam podpisze, że jest wynik pozytywny.